Witam wszystkich oglądających. To jak widzicie, jest ten kwiat, który na początku prawie że zakwitł. Zaraz drugi. To patrzcie, patrzcie na ten, który pierwszy zakwitł. I co prawda jeszcze nie do końca wszystkie pączki nie puściły. A tutaj jeszcze momencik, zaraz pokażę. A tutaj macie na tej samej gałęzi, myślę, że jeszcze, jeszcze będzie puszczał, albo, albo już nie wypuści, nie wiem. A teraz tutaj patrzcie na taki bordowy ciemny. Dopiero zaczyna wypuszczać kwiaty. I tu jeszcze będzie najpóźniejszy. Na, na samym końcu te pączki, widzicie tam takie. To jeszcze daleko. Tyle, że jeszcze będzie biały. Prawdopodobnie na, na samym końcu. I tu będzie biały. A tu będzie jeszcze bordowy chyba. Ten z tych późniejszych. Albo biały. Tak, to może być biały jeszcze. Właśnie tutaj o. A zobaczcie, jak ten krzak jest wielki. On się rozrósł. Oczywiście dostanie za jakiś czas nawóz, bo już powinien dostać praktycznie. Ale myślę, że po przekwitnięciu go podsypię dopiero.
No. A tamte, jak widać, na samym końcu będą jeszcze takie wielkie pąki. No, biały to będzie w czerwcu, podejrzewam, bo to niestety wszystko jest opóźnione. A tych jeszcze pączki, daleka droga do kwitnięcia. Dobrze. Słuchajcie, chciałem wam pokazać, jak to z tymi rododendronami jest, jak one kwitną. Także jeszcze ten następny teraz wyskoczył i, i podejrzewam, że w czerwcu dopiero pozostałe. Nie ma owadów, nic, a nic, bo zimno. Co roku było ich pełno. Tam mamy trzmiela jednego, ale to jest jeden trzmiel. Także pszczoły.